Hello, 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 witajcie moje gwiazdulinki. Słuchajcie, tak jak obiecałam, przychodzę z taką krótką informacją na temat nowości i nowości w sklepie naszym 7 na 7. Moje kochane, jak wiecie, w ubiegłym chyba tygodniu pojawił się duży romantometr, na które wiele z Was czekało. To jest 81 kart w takim formacie jak tarot. Co my tu jeszcze mamy? Pojawił się też nowy fizjoglif, czyli talia kart określająca wygląd osób. I tutaj macie 73 karty. Pojawił się również dziewczyny karieryzator, czyli talia określająca zawód i predyspozycje zawodowe, 73 karty. I pojawił się jeszcze stara wersja graficzna talii Losołap. Też jest to duża talia w takim formacie tarotowym. Więc te nowości pojawiły się w ubiegłym tygodniu. Ja przypominam, że dziś jeszcze i jutro możecie kupić te talie. Minus 20% jest promocja z okazji Black Weeku z kodem czarny, ale to macie na stronie głównej sklepu. Cześć Moniś. Natomiast moje kochane, dzisiaj wprowadziłam do sklepu 4 talie w przedsprzedaży. Talie będą u nas dostępne około 11 grudnia, wtedy planujemy wysyłeczkę. Cześć Małgosiu. Natomiast do momentu, zanim one trafią u nas do sklepu w takiej, wiecie, ofercie, że po prostu są już, to możecie sobie je kupić w niższej cenie, tej przedsprzedażowej. I co my tutaj mamy? Mamy, moje kochane, karty Lenormand. Wiem, że niektóre z Was na nie czekały. Obiecałam, że się pojawią i już są. I tutaj, tak jak powiedziałam, jest minus 20% tylko przedsprzedażowo.
Następnie pojawiły się karty sercometr, czyli karty służące do analizy uczuć drugiej osoby. Jest tu 66 kart. Mamy i pozytywne, i negatywne emocje. Bardzo fajne, jeżeli chodzi o pytania, co on czuje, co ona czuje, albo na przykład jakich emocji tej drugiej osoby ja nie zauważam. I też jest minus 20% w przedsprzedaży. Mamy, moje kochane, pierwszą talię z całej serii Wcieleniomierz. Ja już mam przygotowane kolejne talie z tej serii, natomiast będę je wprowadzała najprawdopodobniej po jednej w danym miesiącu. Pierwsza talia dotyczy tego, gdzie żyłaś w poprzednim wcieleniu, czyli w jakim miejscu geograficznym się wcielałaś. Kolejna talia to będzie w jakim czasie żyłaś, tak? Ale ta pierwsza talia też już jest dostępna. Tutaj mamy 48 kart. I moje kochane, ostatnia talia. Wcześniej, znaczy mamy, znaczy teraz nie mamy, bo się już wyprzedało nam to, ale znacie tę talię Rozstajnik. Ona służy do określania, co ona teraz czuje, myśli, jeżeli jesteście po rozstaniu, albo w separacji, albo kiedy jest cisza. Natomiast teraz pojawił się zakochalnik i to tutaj mamy w sumie większość bardzo pozytywnych, takich wiecie, kiedy są motyle w brzuchu. Uwaga, ta talia ma 120 kart z tekstami. I też ją możecie kupić w przedsprzedaży w niższej cenie. Tak? Więc tutaj zobaczcie, jest opis, uwaga, produkt w przedsprzedaży i planowana wysyłka 11 grudnia, więc pamiętajcie o tym, nie? I też mniej więcej do tego czasu jest no, ta korzystniejsza dla Was cena. Małgoniu nie, już nie, już się kramik zamknął, kochana. Ręciu, mówiłam na tamtej audycji, że jutro.
Monia mówi, że fajna świnka. No dobrze, dziewczyny, to tylko taka krótka informacja. Lecę pakować paczki dla Was. I jeżeli dzisiaj zamówicie tak paczki jeszcze na InPost do 22, to postaramy się je jeszcze wieczorem, no, czy późną nocą, ale wysłać. Więc zapraszam do sklepu, a Was, kochane, na kolejne audycje. No i tak jak powiedziałam, 4 ostatnie znaki pojawią się, dziewczynki, jutro, bo dzisiaj mam urwanie wiecie czego. Buziakuję, nie zajmuję czasu, zapraszam do sklepu. Pa!